Naukąt.
Zawsze we wtorki normalnie o tej porze rozmawiamy o tym, co nam w głowach siedzi, czyli psychologia na dziewięćdziesiąt siedem przecinek jeden F M. Ja się nazywam Piotr Topuliński. Dzień dobry. Dzisiaj goszczę u Oliwii Maciantowicz, studentki piątego roku Wydziału Psychologii U W. Dzień dobry, cześć.
Cześć.
Zajmujesz się podczas swoich badań i rozumiem, że to pewnie jest magisterka. Jednym z tematów jest agresja.
Mhm, tak, dokładnie.
Dlaczego ten temat?
To jest bardzo ciekawe w zachowaniach agresywnych, że są one niepożądane społecznie. Są one jakimś, jakimś takim zachowaniem podejmowanym z dużym ryzykiem. No i stąd to zastanowienie, dlaczego to nadal działa, jeżeli tak naprawdę to nam się nie opłaca.
Za chwilę zadam pytanie podstawowe, czym agresja jest, ale może zacznę od ym, tego, że to się zaczyna od pewnego nerwu. Mieliśmy ostatnio wybory i to, co się działo po ogłoszeniu wyborów, to mam wrażenie, była jakaś histeria i z jednej, i z drugiej strony. <laughs> Trochę radość, ale trochę nie. I opowieści ludzi, którzy wyjadą, kupują bilety, wylatują, emigrują. Czy to nie jest takie trochę nerwowe zachowanie?
Znaczy, takie zachowania są nerwowe, bo to są zachowania w reakcji na, na coś nowego, na nową sytuację, na to, co, z czym musimy sobie nagle poradzić, bo na przykład jakiś wynik nie jest taki, jakiego oczekiwaliśmy albo jakiego chcieliśmy i wtedy budzą się pewne emocje, z którymi musimy sobie umieć radzić. I to radzenie sobie z emocjami no właśnie może przebiegać w dwojako albo nawet jeszcze więcej rako, bo niektórzy poradzą sobie z tym lepiej i nie będą na przykład przejawiali zachowań agresywnych bądź jakichś takich histerycznych wpisów facebookowych na przykład, a reszta świata sobie to z tym poradzi i jakby będzie umiała podejść do tego racjonalnie i w sposób bardziej opanowany. I w sumie troszeczkę to jest to, co mnie tak naprawdę ciekawi, dlaczego jedna osoba w tej samej sytuacji zareaguje zupełnie inaczej niż reszta albo inaczej niż, niż druga jednostka.
To trochę siedzi w nas, czy to trochę jest może kształcone przez rodziców, a może przez szkołę, a może przez otoczenie, w którym rośniemy, że niektórzy stoicko do tego podejdą. Stało się, to się stało, wybrano, okej. A niektórzy jednak tak zareagują mocniej i szybciej i głośniej?
Czy to jest odwieczny dylemat nie tylko psychologii, ale wszystkich innych nauk, tak? Czy, czy to jest wychowanie, czy to jest genom, czy to jest coś, co nosimy w sobie od urodzenia? Um, szukamy ciągle odpowiedzi na to pytanie, chyba nie tylko psychologia, jak i, jak i reszta nauk, które mówią o człowieku, zarówno biologicznych, jak i społecznych i psychologicznych. Um, nie umiem odpowiedzieć jednoznacznie. Mogę tylko powiedzieć, że, um, że są różne doniesienia i, i wiemy, że zarówno środowisko, jak i te dyspozycje, które nosimy w sobie od zawsze, mają znaczenie w regulacji emocji. Ale nie wiemy, co nad czym przeważa i nie wiemy do końca, dlaczego w jedne sytuacje działają tak, że na przykład te nasze dyspozycje, z którymi troszeczkę jesteśmy urodzeni, jak jakiś rodzaj impulsywności, będą górowały, a w innej sytuacji na przykład schematy, których się wyuczyliśmy, będą dla nas ważniejsze.
Twoja praca i twój temat jest o tyle trudny, że faktycznie obserwujemy złość, agresję przez całe swoje życie. Już będąc w podstawówce biliśmy się na boiskach i na podwórku.
E, tak, tak, przez całe, całe nasze życie. To jest też ciekawe w tej agresji i umiejętności jej kontrolowania, że ona jest zmienna w czasie właśnie. Że, że to są zachowania, które, y, które jakby pewnie łatwiej przychodzą dzieciom, dlatego że one się mniej kontrolują, a troszeczkę lepiej przychodzą dorosłym, bo oni, oni tą kontrolę mają na, na wyższym poziomie.
Choć też nie zawsze. Pamiętamy sprawę Jeremy'ego Clarksona, który został wywalony z B B C i program Top Gear został zdjęty. Zaczęło się od tego, że on w dość nietypowy, agresywny sposób pobił swojego producenta, co się wydaje trochę dziwaczne nawet dla dziennikarza, któremu <laughs> nie, nie zawsze jest po drodze z szefem, no ale nie żeby z pięścią.
No, radzenie sobie z emocjami nie musi być, nie musi być zawsze jakby konstans, nie musi być zawsze stałą dyspozycją. Na pewno są tak, no, tak zwane snapy, takie momenty, momenty, kiedy przestajemy sobie radzić, kiedy wydarza się coś tak emocjonującego i nakładają się na to takie warunki też środowiskowe czy sytuacyjne, że nie jesteśmy w stanie się powstrzymać i, i zachowujemy się, no właśnie tak jak powiedziałam na początku, w sposób dla nas nieopłacalny.
Spróbujmy teraz odpocząć przy chwili muzyki. Za chwilę wrócimy do naszej rozmowy o agresji.
Naukąt.
Patrzysz na swój temat i patrzysz na swoich znajomych i na rodzinę, i na współpracowników czy szefa i też tak trochę obserwujesz, jak to wygląda.
Nie za bardzo. To znaczy są rzeczywiście sytuacje z życia codziennego, które mogą zainspirować w jakiś sposób, ale mm, jednak będąc w pracy badacza, bo, bo znaczy, tak eksperymentatora tak naprawdę, wchodzimy w zupełnie inną rolę niż w życiu codziennym. I jakby rzeczywiście nasza uwaga jest skupiona na, na osobie albo z którą rozmawiamy, albo którą badamy. I jakby nie ma w tym tej, tej komponenty indywidualnej ja i moje emocje. To, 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 tego się uczymy na, na studiach, żeby oddzielić to swoje życie emocjonalne i osobiste od pracy. A w życiu właśnie osobistym, kiedy mam kontakt ze współpracownikami, czy, czy z rodziną, znajomymi, bliskimi, no to nie robię tego. Zatem <laughs> ten zmysł obserwacji nie jest tak wyostrzony.
Może to i lepiej czasami. Nie powiedzieliśmy... <laughs> Na pewno bezpieczniej. Nie powiedzieliśmy czegoś chyba też podstawowego, w którym momencie złość się przeradza w agresję, bo agresja może mieć parę różnych rodzajów, też powiedzmy o tym.
Tak. To może zacznijmy od tego, czym jest agresja. Agresję rozumiemy jako, jako zachowanie mające na celu krzywdę osoby bądź rzeczy. Możemy dzielić agresję na wiele podkategorii w zależności od kryterium, jakie wybierzemy. Myślę, że najciekawszym tutaj na potrzeby naszej rozmowy jest agresja instrumentalna i agresja wroga. Instrumentalna to by była agresja jako zachowanie mające na celu jakąś korzyść, ale to jest tak jak na przykład kradzież czegoś, tak? To też będzie agresja, ale tak naprawdę bez tej komponenty emocjonalnej. Jesteśmy skupieni na korzyści. A agresja wroga jest pewnego rodzaju zachowaniem wzmacnianym właśnie emocjonalnie.
I ona ma na celu e, tą krzywdę osoby bądź rzeczy, no tylko z tego elementu e, emocjonalnego, jakiegoś frustracyjnego. A kiedy ta złość czy wrogość przejawia się w agresję, no to musielibyśmy powiedzieć o komponentach psychologicznych agresji, um, takich jak, jak właśnie wrogość na przykład, która jest systemem um, takich treści myślowych, poznawczych, tak zwanym w naszym, w naszym dyskursie nastawieniem. Um, I jest ona opisywana jako taka tendencja do negatywnego oceniania innych osób i rzeczy. I to często temu towarzyszyć może taka chęć wyrządzenia krzywdy i obniżania wartości drugiego człowieka bądź rzeczy. Kolejnym tym komponentem psychologicznym agresji będzie gniew, taka złość, o której mówiłeś. I to jest to subiektywna emocja, to jest to subiektywne doświadczanie tego, co czuję w danym momencie. I to jest, może też być to taka średnia irytacja, po taką silną furię, ale chodzi o to, że ta, ta, ten gniew możemy też opisać, tak jak wszystkie emocje, jako pewien czasami sposób do takiej tendencji stałego reagowania emocjonalnego, czyli wtedy byśmy to nazwali rodzajem gniewności, czyli takiej stałej dyspozycji do reagowania gniewem. I wtedy to by była względnie stała cecha osobowości. I takie osoby o takiej względnie podwyższonej cesze gniewności byłyby bardziej złe, nawet na mało irytujące rzeczy, tak?
To mowa też o cholerykach?
Mowa też by była o cholerykach, oni mają jeszcze tą właśnie podwyższoną y, trzecią komponentę agresji w kontekście psychologicznym, czyli impulsywność, która jest bardzo stałą dyspozycją, tak naprawdę, która pojawia się w rozwoju człowieka bardzo wcześnie. Jest to tendencja do takiego szybkiego reagowania, bez namysłu, bez zaangażowania procesów poznawczych, myślowych. I ta impulsywność, to reagowanie takie emocjonalne poza poznaniem, no rzeczywiście też wzmacnia tą łatwość w reagowaniu agresywnym.
To spróbujmy teraz znów odpocząć, wziąć oddech, bo temat agresji będziemy za chwilę pogłębiać. Pół żartem, pół serio. Dzisiaj w Naukącie rozmawiamy o nerwach i o agresji z Oliwią Maciantowicz, która tym tematem się w swoich badaniach zajmuje.
Naukąt.
Przed chwilą mówiłaś, że nasza agresja może być wywołana na przykład wobec kogoś osobiście, mhm. albo nieosobiście, czyli na przykład komuś kradniemy, ale nie widzimy tego, że tobie jest źle, bo ja ci ukradłem torebkę. A mowa też może być o agresji względem grupy. Albo kibice jednego klubu się nie znoszą z drugim. Mamy postawy takie jak antysemityzm, homofobia. Jest to coś jednak, co trochę bardziej w głowie siedzi i nie zawsze jest to może zdradzane czy wyjawiane na zewnątrz, że my prezentujemy taką postawę?
To tutaj jakby pytasz o bardzo, bardzo szeroki aspekt relacji międzygrupowych. Um, rzeczywiście tak jest, że, że identyfikując się z jakąś grupą, bardzo często w jakby wymiar tej identyfikacji wchodzi też moja grupa jest przeciwstawna drugiej grupie. I wtedy będzie, będzie łatwiej deprecjonować tą grupę. Ja częściej, jakby bardziej intensywnie zajmuję się jednak różnicami indywidualnymi, czyli to pojmowanie, pojmowanie grupy nie jest w zasięgu mojej specjalności, ale ta wrogość, o której mówiłam, ta wrogość, która jest taką treścią myśli, że po prostu gorzej oceniam innych od siebie, to na poziomie grupowym to będzie gorzej oceniam inną grupę od mojej grupy. Tutaj na Wydziale Psychologii jest Centrum Badań nad Uprzedzeniami. Oni się, oni się bardzo zajmują takimi tematami, też możliwością modyfikacji tych relacji międzygrupowych, zarówno grup etnicznych, jak i, jak i grup kulturowych. Są to rzeczywiście bardzo ciekawe i ważne, um, ważne aspekty takiego życia w społeczeństwie. Um, I ta agresja między, międzygrupowa w takim kontekście rzeczywiście bardziej by mi się kojarzyła z nie tyle co z dyspozycją do odczuwania gniewu, co raczej z taką poznawczym nastawieniem wrogim, takim myśleniem. I to myślenie, jeśli jesteśmy silnie zaangażowani w grupę, bardzo mocno internalizujemy i jest to jakaś, staje się to ważna część naszego myślenia też o samym sobie. Ja jako część grupy, a jeśli ta grupa bardzo mocno różni się od innej grupy, to wtedy będzie mi łatwiej e, poniżyć przedstawiciela tej drugiej grupy, czy nie dawać, dehumanizować go w jakiś sposób, nie dawać mu prawa do odczuwania tego, co ja i do traktowania go na równi.
To spróbujmy jednak wrócić do siebie i poszukajmy może sposobów na to, jak opanować agresję, bo czasami szlag nas jasny z nieba trafia. Okej, zdarza nam się przeklnąć, siarczyście czasem. To też chyba jest sposób na to, żeby wyzwolić z siebie tę psz, złą energię, jakkolwiek to y, dziwacznie i głupio nie brzmi, trochę jak z programu jakiegoś ezoterycznego.
Znaczy tak, to jest element regulowania agresji, taki element spustowy, tak, że pozwolę sobie na coś więcej i, i dzięki temu się rozładuję. To, jak kto radzi sobie z emocjami, jest bardzo indywidualną kwestią. Każdy ma swoje sposoby radzenia sobie z tym. Agresja jest niestety jednym z nich tak naprawdę. Dlatego, że agresja pozwala wyzbyć się jakiejś negatywnej emocji, które, tak jak gniew na przykład, jest bardzo energetyzującą emocją. To jest emocja, która, jak się okazuje, być jedyną z emocji negatywnych, które, które dają nam więcej energii, więcej siły.
No tak, bo czasami aż nas nosi, gdy się z kimś pokłócimy.
Aż nas nosi. Dokładnie. I to jest to, to jest to noszenie. No i pytanie, jak, jak przekuć tą negatywną energię, którą chcielibyśmy czasami nakierować na krzywdę drugiej osoby, w coś, w coś innego, w coś bardziej pożądanego społecznie, czyli nie krzywdzącego Innych. Myślę, że jeżeli ktoś ma problem z gniewem i jakby z łatwością takiej do, do wyrażania agresji czy krzywdy innych ludzi, to z pewnością mógłby, jeśli chciałby, tak, wypracować takie nowe sposoby, bardziej efektywne sposoby radzenia sobie z emocjami w procesach na przykład terapeutycznych. Różne procesy dają różne możliwości na, na jakby pogłębianie swojego wglądu, jakby pogłębianie rozumienia tego, jak działamy i, i szukanie sposobów do radzenia sobie z tym.
Do rozmowy z Oliwią Maciantowicz z Wydziału Psychologii U W wrócimy za chwilę.
Campus. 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 Radio Campus. Naukąt.
Rozmawiamy z Oliwią Maciantowicz o nerwach i o agresji.
To, co jest też ciekawe z punktu widzenia moich badań, znaczy badań, które realizowałam też w ramach projektu doktora Marcina Zajenkowskiego, to jest poznawcza komponenta radzenia sobie z tymi emocjami, z tą emocją przede wszystkim gniewu, no i z tym reagowaniem agresywnym. To, o czym mówiliśmy wcześniej, ta impulsywność i ta niezdolność do takiego poznawczego poradzenia sobie z emocją, e, okazuje się być bardzo ważne, tak? Jakby e, te procesy, procesy poznawcze biorą rzeczywiście udział w radzeniu sobie z negatywnym, wrogim bodźcem i jeżeli zaangażujemy je wystarczająco, to wtedy będziemy w stanie sobie szybciej, lepiej, efektywniej poradzić z tą emocją. To, co wychodzi z badań, jest bardzo ciekawe, to jest to, że osoby, które mają więcej dostępu do takich zasobów poznawczych, jak kontrola poznawcza, jak e, jakaś zdolność do abstrakcyjnego, analitycznego myślenia, lepiej sobie radzą na przykład z takim wrogim torowaniem, czyli taki jakiś wrogi bodziec będzie krócej na nich działał, bądź tak naprawdę nie będzie w ogóle na nich działał, dzięki temu, że oni mają taką łatwość w angażowaniu tego poznania, tego myślenia. Także jak najbardziej ćwiczenie tego, że kiedy jestem e, zły, tak, to zastanawiam się troszeczkę nad tym, dlaczego jestem zły, ale też próbuję może myśleć trochę o czymś innym albo o nowych sposobach poradzenia sobie z tym, może nam pomóc. Ale to, co też nam może pomóc, to e, gry na smartfony na przykład, tak? Bo chodzi o to, że te procesy poznawcze nie muszą być zaangażowane tylko myśląc o tym, jak e, działamy. Możemy je angażować w sposób o wiele bardziej abstrakcyjny, tak? Jak matematyka, jak odbijanie piłeczki, jak e, przy, tak, jak liczę do dziesięciu, jak e, zaczynam sobie, nie wiem, przypominać coś, co znam na pamięć, albo rozwiązywać jakieś trudne zadania w grach, w grach na, na telefonie czy tablecie. Pewnie trzeba by było więcej badań na temat tego, czy rzeczywiście i czy skutecznie, a jeśli to dla kogo, bo nic nie jest skuteczne dla wszystkich, ale myślę, że takie małe sposoby, które moglibyśmy sobie sami znaleźć dla siebie, jak najbardziej istnieją.
To ja polecam w takim razie muzykę. Nie wiem jak ty.
Ja też bardzo, bardzo, bardzo mnie muzyka dobrze nastraja.
I wydaje mi się, że, że przez to, że w muzyce jednak jest taki mm, jakiś emocjonalny ładunek i możemy sobie tę, tą muzykę i playlistę odpowiednio ustawiać w zależności od tego, jakiej energii potrzebujemy albo w jakim e, nastroju jesteśmy. Także jak najbardziej muzyka może być jednym ze sposobów.
Naukąt.
Z Oliwią będziemy się jeszcze spotykali na dziewięćdziesiąt siedem i jeden F M, a w dzisiejszym Naukącie to już wszystko. Ja się nazywam Piotr Topoliński, życzę udanego popołudnia spędzonego oczywiście z Radiem Campus.
Audycja zrealizowana we współpracy z Wydziałem Psychologii U W. Zapraszamy na w w w kropka psychologia kropka p l.